Niech będzie odpalony. Wiele poradników mówiących o przygotowaniu motocykla do zimowania mówi m.in. o tym, że motocykl trzeba zatankować do pełna przed postawieniem go na zimę. Niewiele jednak z tych poradników wyjaśnia w zasadzie, po co to zrobić i dlaczego, lub wyjaśniają to zdawkowo. Jednak też z mojego doświadczenia wiem, że bardzo wielu motocyklistów mimo wszystko tego nie robi i zostawia na zimę pusty lub prawie pusty zbiornik. W dzisiejszym filmie postaram się Wam objaśnić, dlaczego warto zatankować na zimę i jakie mogą być problemy, jeżeli tego nie zrobicie. Mam nadzieję, że tym materiałem albo zachęcę Was do zatankowania motocykla, albo utwierdzę w przekonaniu, że robicie właściwie. Zapraszam do oglądania. W poradnikach na temat zimowania motocykla najczęściej przewijającym się argumentem za tym, żeby zatankować zbiornik, jest to, że może on skorodować w środku, zbierze się wilgoć i zbiornik zardzewieje. Wielu z Was może w tym momencie powiedzieć: ale halo, ja mam przecież plastikowy zbiornik i problem korozji mnie nie dotyczy, nie muszę tankować. Postaram Wam się to wyjaśnić na rysunkach, jak to jest z tym zbieraniem się wilgoci, jak to jest z tą rdzą. Jednak wcześniej zachęcam do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał i dodatkowo kliknęli tam taki mały dzwoneczek, który będzie Wam przypominał o tym, że pojawiają się tu nowe treści i będziecie mogli być z nimi zupełnie na bieżąco. Jak również gorąco zachęcam do dania łapki w górę oraz skomentowania tego materiału. Na podstawie tych dwóch rysunków postaram Wam się pokazać, co będzie się działo w zbiorniku motocyklu, jeżeli będzie na zimę mało paliwa, a co jeżeli będzie tego paliwa dużo. Spróbowałem narysować zbiornik klasycznego motocykla. Jeżeli będzie na wtrysku, to będzie miał pompę, może mieć również kranik, bo pompa nie zawsze musi być w zbiorniku, może być na zewnątrz.
A tu postarałem się narysować taki przekrój zbiornika, powiedzmy, że w sportowym motocyklu, gdzie on ma zazwyczaj taki kształt, bo tutaj w tym miejscu jest airbox, tutaj mamy schematycznie narysowany smok pompy paliwa, pompę paliwa. Gdzieś tu jeszcze powinienem dorysować pływak, który będzie wskazywał poziom paliwa. Tutaj być może też taki pływak mógłby się znajdować, ale do rzeczy, co będzie się działo, jeżeli będziemy mieli mało paliwa? Powiedzmy, paliwa będzie o tyle w takim zbiorniku lub o tyle w takim zbiorniku. Wtedy tutaj mamy dosyć dużą objętość, w której będzie mogła się skraplać woda. Pamiętajcie, że zbiornik nie jest super szczelny. Nie może być super szczelny, musi mieć odpływ, musi mieć przewietrzenie po to, że jak paliwa będzie ubywać w miarę jak będziemy jechali, żeby nie powstawała w nim po prostu próżnia. Dlatego on zawsze gdzieś tutaj powiedzmy przez korek, czy to taki zbiornik, ma przewietrzenie, więc może się do niego w taki czy inny sposób dostawać w miarę świeże powietrze, a jeżeli na przykład motocykl będzie stał powiedzmy garażu blaszaku, gdzie może być duża wilgotność i duże zmiany temperatury, to tej wilgoci będzie się tu mogło bardzo dużo w tym zbiorniku wytrącać. I ona osadzi się również na przykład na pompie paliwa, czy tutaj na elementach pompy paliwa, które są powyżej poziomu paliwa i może dojść po prostu do ich korozji. Natomiast jeżeli będziemy mieli paliwa zalane pod korek, tak jak tutaj czy tutaj, to wtedy ta objętość, ta pusta przestrzeń, w której może się ta wilgoć wytrącać, jest po prostu bardzo, bardzo mała w porównaniu oczywiście do ilości paliwa, więc tej wilgoci również będzie się wytrącać dużo, dużo mniej wtedy. No ale załóżmy, że mamy paliwa mało, wilgoć się wytrąca. Jeżeli zbierze jej się nam tyle, że w jakiś tam sposób zanurzy się smok pompy lub popłynie ona przez kranik, no to dojdzie do czy to zalania wodą wtrysków, czy jeżeli mamy sprzęt na gaźniku, to woda pójdzie do gaźników i no niestety Nie bardzo motocykle chcą pracować na wodzie. Szkoda, ja też bym chciał, żeby jeździły na wodę, ale czasem zdarza się, że jeżeli pompa zaciągnie wodę, to może to mieć negatywny wpływ na przykład na odpalanie później motocykla, na pierwszy rozruch po zimie, który i tak jest utrudniony, bo motocykl długo nie pracował, a dodatkowo jeszcze zalewanie wtrysków czy gaźników wodą na pewno mu w tym nie pomoże. Później będę mówił jeszcze o parowaniu, o wietrzeniu paliwa i też powiem Wam to jeszcze raz wyraźnie, że jeżeli tego paliwa tutaj będzie dużo, jeżeli cały zbiornik będzie pełen, no to ta objętość powietrza, do której paliwo może odparować, będzie dużo, dużo mniejsza i to również ma bardzo znaczący wpływ na to, jak to paliwo się będzie zachowywać, jakiej jakości, jakie będzie na wiosnę. W tym momencie wielu z Was dalej może powiedzieć, ten problem mnie kompletnie nie dotyczy. Trzymam motocykl w ciepłym miejscu, w suchym, mała wilgotność, na pewno woda nie skropli mi się w zbiorniku, a nawet jeśli jakieś śladowe ilości, to nie będą miały wpływu na eksploatację. Dochodzi w tym momencie jednak kolejny argument za tym, żeby zatankować jednak motocykl przed zimą, a mianowicie kwestia wietrzenia paliwa, jego starzenia się. Jeżeli będziemy mieli pusty zbiornik albo prawie pusty i tego paliwa będzie tam mało, będzie ono mogło łatwiej zwietrzeć, szybciej się po prostu zestarzeje. Chodzi o to, że w pustym zbiorniku, w którym jest mało paliwa, ta pusta objętość, do której paliwo może parować, jest po prostu duża i to przyspiesza proces wietrzenia. Gdy natomiast zatankujemy zbiornik pod korek, ta objętość jest bardzo mała, a dodatkowo powierzchnia, z której paliwo może parować, również jest mniejsza, co bardzo skutecznie spowalnia proces starzenia się paliwa, proces jego wietrzenia. Nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś powąchać takie stare paliwo. Ma ono charakterystyczny zapach i może on świadczyć o tym, że motocykla nie będzie dało się odpalić. No właśnie, takie stare, zwietrzałe paliwo to już tylko jeden krok od tego, żeby zalać świecę, zamordować akumulator i sezon zaczynać od naprawy motocykla, zamiast cieszyć się jazdą w pierwszy ciepły dzień.
Dodatkowo warto wspomnieć w tym momencie o specjalnej chemii, o specjalnych dodatkach do paliwa, takich, które można dolać na zimę właśnie, zapobiegających wietrzeniu, starzeniu się paliwa, a również wiążących w sobie ewentualną wodę, wilgoć, która może się tam jednak wytrącić. Osobiście polecam taką chemię stosowaną do na przykład skuterów wodnych, których problem wilgoci w paliwie i problem tego, że trzeba je długo przechowywać nieużywane, również dotyczy. Taką chemię można dostać czy to w internecie, czy to w salonach, czy serwisach właśnie skuterów wodnych. Gorąco do tego namawiam, to naprawdę bardzo ułatwia życie i bardzo pomaga. Jeżeli z jakichś jednak powodów nie zatankujecie motocykla przed zimą, czy to, nie wiem, zapomnicie, czy nie będziecie mieli takiej możliwości, pamiętajcie o tym, żeby w takim razie, zanim spróbujecie go uruchomić na wiosnę, dolać mu świeżego paliwa. Jeżeli paliwo, które macie w zbiorniku, będzie zwietrzałe, to świeże paliwo się z nim wymiesza i będzie dużo większa szansa, że motocykl po prostu odpali, że nie będzie za stare paliwo, żeby dało się uruchomić silnik. Dla mnie zawsze również argumentem za tym, żeby jednak zatankować motocykl na zimę, jest ekstra bonus w postaci po prostu pełnego zbiornika na wiosnę. Wtedy w pierwszy ciepły dzień można nawinąć parę setek kilometrów bez odwiedzania stacji benzynowej. Dla mnie zawsze jest to po prostu miłe. Bardzo dziękuję Wam za poświęconą uwagę i do zobaczenia.